Ale tak naprawdę do przesuwania paletki będziemy używać klawiaturę, więc teraz omówimy sobie klawiaturę właśnie. Y, obiekt keyboard z biblioteki standardowej S F M L, tak? Więc tak. Teraz pozycję tej paletki no, sobie już ustawimy poniżej, może przy dolnej krawędzi, czyli to będzie, zrobimy to w ten sposób, że podamy sobie w parametrze float paddle bottom offset współrzędne, o ile od dolnej krawędzi ma być yy, przesunięte ta paletka. Nie? Ustawmy sobie na przykład na dziesięć jednostek, a pozycję paletki teraz ustawiamy następująco, czyli yy, tu niech współrzędna x będzie, niech ta paletka będzie na środku względem pozycji x. Jak to ustawimy? No, dobra, usunę sobie, jak usunę sobie te inty. Ustawimy sobie to w ten sposób, że będzie screen width dzielone na dwa, ale jeszcze musielibyśmy napisać odjąć rozmiar paletki, czyli pobierzmy sobie rozmiar paletki. Rozmiar paletki, czyli paddle size x i też podzielić to na dwa, tak? No, ale możemy to, to, jeżeli byśmy sobie to napisali jako równanie matematyczne, możemy to napisać w skrócie, ponieważ wspólny, mamy tu wspólny mianownik, że będzie to <clears throat> screen width odjąć dzielone na dwa. To co w nawiasie, tak? No a tu musimy sobie ustawić screen height. Odejmujemy wysokość prostokąta, czyli i odejmujemy jeszcze paddle bottom offset.
No oczywiście <laughs> zmieniamy jeszcze, zmieniamy jeszcze mm, e, rozmiar tej paletki, czyli to niech będzie na przykład, no długość niech zostanie, e, a wysokość ustawmy sobie na przykład na dziesięć. <clears throat> O, oczywiście tą paletkę to możemy sobie, ten rozmiar możemy sobie tutaj jakoś po swojemu dobrać, byleby tylko to miało kształt tej paletki. E, może ona jest troszkę za długa i za wysoka. osiem, sto pięćdziesiąt. Dobra, tak zostawmy na razie. No i używa, użyjemy e, funkcji z isKeyPressed dla, obiekt, dla, dla obiektu typu keyboard, aby sprawdzić, czy poruszamy, czy jakiś klawisz jest wciśnięty. Też możemy sobie to skopiować. W ogóle skopiujmy sobie to, dlatego że będziemy sprawdzać. Tutaj sprawdzamy w tym wypadku trzy, jeżeli klawisz jest naciśnięty, czyli klawisz A, to piłeczkę będziemy wyświetlać na kolor zielony, a jeżeli nie jest naciśnięty dany klawisz A, to będziemy wyświetlać kolor czerwony. Czyli nie naciska, teraz kolor jest nie, klawisz jest nienaciśnięty. Nacisnę klawisz A, O, to trzymając ten klawisz, piłeczka świeci się nam na zielono. Puszczam go, to znowu oczywiście wyświetla się kolor czerwony, czyli nasz kolor standardowy tej piłeczki. Czyli co tutaj, jak to działa? Sprawdzamy metodą isKeyPressed, czy dany klawisz w danej ramce w metodzie update, tak, jest naciśnięty. Jeśli nie, jeśli jest, no to zmieniamy kolor na zielony. Jeśli natomiast nie jest naciśnięty, no to z powrotem kolor na czerwony. Gdybyśmy oczywiście tej instrukcji tutaj nie wykonali, else, to naciskając klawisz zmieni nam się ten kolor na zielony, ale gdy puścimy klawisz, no to co? Wykonu- wykonaliśmy sobie tą instrukcję set fill color, zmieniliśmy kolor na zielony. Ona by się wykonywała wiele razy trzymając ten klawisz, tak? W zależności od tego, ile ramek yy, byśmy wyświetlili trzymając ten klawisz, natomiast puszczając go, nie zmienimy koloru z powrotem na czerwony, tak? O, ja teraz puściłem klawisz, ale mamy dalej kolor zielony. Musimy pamiętać o tym, jak to działa.
Dobra. No ale jak będziemy przesuwać naszą paletkę? No użyjemy tej funkcji i sprawdzimy, czy nasz klawisz tym teraz trzymamy naciśnięty lewą strzałkę, tak? Jeśli tak, to przesuwamy paletkę, czyli GEntity Ball. Możemy ustawić znowu pozycję tej paletki, o, przesuwając ją o jakąś wielkość, podobnie jak piłeczkę, ale możemy też wykorzystać funkcję move, która robi dokładnie to samo, dokładnie to samo, jakbyśmy napisali, jeżeli przesuniemy o jakąś daną współrzędną x, y, tutaj nie piłeczkę, tylko paletkę, yy, mamy tam, podajemy jako parametr dwie współrzędne, robi dokładnie to samo, co jakbyśmy napisali, że pobieramy współrzędne jakieś, jakiegoś obiektu, modyfikujemy je, po czym przypisujemy nowe współrzędne. No ale jak szybko poruszamy tą paletką? No podobnie jak dla obiektu Circle Shape, definiujemy float. Tu wystarczy tylko jeden, jedna prędkość. Będziemy tą samą prędkością zmieniać względem, na pewno tak będziemy robić względem osi X, czyli G paddle speed. Ustawmy sobie tą prędkość, na przykład G paddle speed na dwieście jednostek, dwieście pikseli na sekundę. No i teraz co? Jeżeli mamy naciśnięty lewy przycisk, jeżeli mamy lewą strzałkę naciśniętą, no to o taką prędkość poruszamy się, ale w, w lewą stronę osi x-ów, czyli G paddle speed razy minus jeden, tak? No i oczywiście mnożymy to jeszcze przez współczynnik D T. Na osi Y nie poruszamy się w ogóle, a gdy mamy naciśniętą prawą strzałkę, to robimy to samo, czyli poruszamy się, ale z zastrzeżeniem w prawą stronę osi x, tak? No i sprawdźmy teraz. O, świetnie, poruszamy się. No trochę wolno, więc możemy sobie to zmienić. Na przykład tą prędkość na trzysta. No, może też trochę za wolno, ale to jest kwestia ustalenia już w następnych filmach, jak będziemy się skupiać na samym Arkanoidzie, no to będziemy to na bieżąco poprawiać. Oczywiście jest jeszcze problem, ponieważ jak trzymając teraz klawisz strzałkę lewą lub cały czas klawisz strzałkę prawą, te współrzędne będą się zmie-, będziemy zmieniać i zniknie nam ta paletka z okna. No to poprawimy w następnej lekcji. Możecie spróbować to oczywiście sami poprawić teraz w tym tutaj ym, kodzie. Musimy podobnie jak tutaj powyżej wykryć, y, kiedy ta paletka jest no, przy lewej lub prawej krawędzi ekranu, no i stosowne poprawki wprowadzić. Na zakończenie tego filmu ja bym chciał jeszcze sobie tutaj na takim schemacie omówić no, te obiekty z biblioteki S F M L. Oczywiście, jak omawialiśmy w poprzedniej lekcji te troszeczkę programowanie obiektowe i dziedziczenie, tak tutaj mamy właśnie te obiekty S F M L. Mamy obiekty typu Drawable, czyli to są takie obiekty dziedziczące po tej klasie Drawable. Możemy sobie utworzyć taki własny obiekt, nazwać tą klasę na przykład Custom Object i możemy ją <clears throat> wywo-, wyświetlać, wy-, wy-, rysując ten obiekt w metodzie, w naszej metodzie tutaj draw w aplikacji. Czyli może będziemy mogli na rzecz tego obiektu wywołać taką metodę draw. W środku tego obiektu nie mówiliśmy o funkcjach wirtualnych i nie będziemy tego robić. Możemy ją właśnie tak jak tutaj mamy ten obiekt render target. Render target, tu widzimy, dziedziczy po tym obiekcie nasz obiekt render window, który utworzyliśmy. No i właśnie ten render target posiada tą metodę draw i możemy po, do tej metody, tutaj mamy pokazane render target metoda draw, możemy, ta metoda pobiera parametry, ty, obiekty typu drawable, czyli wszystkie takie obiekty tego typu będziemy mogli jej podać, które mają być rysowane na ekranie. To jeżeli byśmy odziedziczyli po, nasz obiekt po, po tym obiekcie typu drawable, to także moglibyśmy tutaj go wywołać. E, czyli wszystkie metody, wszystkie obiekty dziedziczące po drawable możemy rysować. Czyli zauważmy, że mamy tu obiekt w metodzie draw, referencję do render target i ten obiekt wywołuje metodę draw. No i rysujemy tutaj nasze obiekty, piłeczkę i paletkę. Je definiujemy z kolei tu rectangle shape, circle shape. Jeżeli sobie zaglądniemy do plików nagłówkowych, gdzie one są zdefiniowane, zalecam robić to, taka dokumentacja tej biblioteki oczywiście jest na stronie, jednak tutaj możemy spoglądnąć, jak te obiekty, jakie mają metody, jak są zdefiniowane. To circle shape y, dziedziczy po, po obiekcie shape, ale przeglądając znowu definicję obiektu shape, zauważymy, że ten obiekt dziedziczy po właśnie klasie drawable, czyli możemy go rysować. Ten obiekt shape także dziedziczy po innych obiektach typu transformable. No i teraz, jak sobie przejdziemy dalej na schemacie, to mamy obiekty geometryczne shape. Te obiekty geometryczne shape to są typu shape, to są wszystkie obiekty, które możemy rysować je, ponieważ dziedziczą po drawable, ale także reprezentują one obiekty geometryczne, dziedziczą po obiekcie transformable. Tak? Czyli zauważmy, yy, obiekty transformable, na rzecz tych obiektów możemy wywołać takie metody jak setPosition, rotate, czyli yy, obracanie tego obiektu. No tutaj podajemy parametr w stopniach. Możemy także użyć obiektu, metody getPosition, aby zwrócić pozycję danego obiektu. A że wszystkie obiekty typu shape dziedziczą po transformable, to te metody są dla nich dostępne. Ale znowu rozszerzeń, klasa shape rozszerza te dwa obiekty o następujące nowe własności, jak na przykład set fill color. Czyli dla obiektów shape możemy użyć metodę set fill color, ustawić, jaki ten, ten obiekt, kształt tego obiektu ma mieć y, kolor. Możemy też użyć y, metody get global bounds, która nam zwróci y, taki obiekt float rect. On się nam przyda, gdy będziemy w następnym lekcji wykrywać kolizję między paletką a piłeczką.
Ten float rect jest reprezentowany przez cztery parametry. Współrzędną left top i width height. Dzięki tym czterem parametrom jesteśmy w stanie opisać dowolny prostokąt i jego współrzędne, cztery punkty nawet tutaj. Mm, dobra. No i po obiekcie typu shape dziedziczą właśnie już nasze obiekty, które tworzymy w kodzie, obiekty circle shape i rectangle shape. One znowu są charakterystyczne, ponieważ circle shape posiada metodę na przykład set radius, a rectangle shape oczywiście nie posiada tej metody, ale możemy ustawić y, rozmiar kwadratu metodą set size. Dobra, no to tyle, jeśli chodzi o zakończenie tego filmu. No i zapraszam do następnego.